Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w trzynastym odcinku z serii Rozrusznik Poranny i w tym odcinku przenosimy się na trawę, czyli nieco się nam zmieni sceneria. Zaczynamy od takiego ćwiczenia, które będzie mobilizowało naszą grupę kulszowo-goleniową, czyli wszystkie te mięśnie, które są z tyłu uda, do tego, żeby była tam większa ruchomość. Kładziemy się na plecy, łapiemy się pod kolanem i wykonujemy wyprost nogi do, do samego końca, aż wyprostujemy nogę w kolanie. To, co jest istotne, to im jest nam ciężej, jakby mamy gorszą mobilność, tym możemy chwycić niżej, bardziej pod pośladkiem. A im po prostu już czujemy, że mamy lepszą tą mobilność, to możemy dłonie przesunąć bardziej w kierunku kolana i przyciągnąć kolano nieco bardziej do klatki. To, co jest istotne oczywiście, to to, żeby zrobić zmianę, tak mniej więcej co trzy powtórzenia, a dodatkowo, żeby ruch wykonywany był tylko w stawie kolanowym, a nie w lędźwiach, nie gdzieś w drugiej nodze. Nie szukajcie kompensacji, tylko wykonujcie to tylko właśnie w tym tyle uda. Tam powinna się ta ruchomość dziać. Skończone. Minuta przerwy. Przepraszam, dziesięć sekund przerwy. Boże, minutę to będziemy ćwiczyć. W każdym razie w tym mm, odcinku jest jeszcze jedna rzecz, której wcześniej nie było. Jeden czynnik. Jestem ciekaw, czy zauważycie, ale to potem. Póki co, zaczynamy z klęku podpartego. Prostujemy jedną nogę i przenosimy ją do boku, zaraz nad ziemią. To, co jest istotne, to noga prosta w kolanie, kręgosłup w naturalnych krzywiznach, tam już się nic nie załamuje i przenosimy nogę tak daleko, jak jesteśmy w stanie i możemy nawet zrobić lekką pauzę, gdy noga jest z przodu. Pracujemy mniej więcej trzy pięć powtórzeń na nogę i potem zmiana. Co nam tutaj się będzie angażowało? No myślę, że jak zrobiliście parę powtórzeń, to już czujecie, że poślady tutaj działają, że działa brzuch, że odcinek lędźwiowy, no ale generalnie tutaj mięśnie około stawu biodrowego e, będą wykonywały największą robotę. Świetne ćwiczenie, jeśli chodzi o wzmacnianie, świetne ćwiczenie, jeśli chodzi o poprawę mobilności, więc bardzo, bardzo polecam, żeby to robić. Mniej więcej trzy powtórzenia i zmiana. Ostatnie pięć sekund pracy i zaraz mamy dziesięć sekund przerwy.
Dobra, dziesięć sekund przerwy, łyczuś wody, szykujemy się do kolejnego ćwiczenia. Tym razem zaczynamy z siadu klęcznego. Ważne jest to, że jesteśmy tutaj na palcach, czyli stopy są zadarte. To ćwiczenie już było. Wykonujemy wypchnięcie bioder daleko do przodu. Klatka piersiowa idzie w powietrze, łopatki idą w dół i lekko do siebie, a głowa na przedłużeniu kręgosłupa. E, najistotniejsze, napięty poślad na maksa. Po prostu musicie czuć, że poślady są no bardzo mocno napięte. I brzuch. Brzuch musi być napięty. E, powinniśmy zachować prawidłową relację miednicy względem żeber, ale to może o tym przy innej okazji, bo tutaj dużo by tłumaczyć. W każdym razie brzuch napięty, poślad napięty, wykonujemy wypchnięcie, trzy sekundy przerwy, powrót do dołu. To ćwicze-, to ćwiczenie ma za zadanie mobilizować nasze zginacze bioder, czyli mają się tam rozciągnąć te zginacze, to właśnie te mięśnie, które są najczęściej pospinane, gdy dużo siedzimy. A kto dziś dużo nie siedzi? No nie wiem kto. Nie mam pojęcia. Więc każdy to powinien robić. Ok. To było nasze trzecie ćwiczenie. dziesięć sekund przerwy i zaraz czekają nas kolejne ćwiczenia. Jestem bardzo ciekaw, czy zauważycie, co dziś jest inaczej względem wszystkich dotychczasowych odcinków. Poza tym, że ćwiczymy na trawce, a nie na tarasie. Dobrze, kładziemy się na brzuchu, ręce w bok i teraz wykonujemy przeniesienie prawej nogi do lewej ręki i właśnie równocześnie wtedy ugina się ta ręka po stronie nogi, która pracuje. No nic, musicie to zobaczyć, bo tłumaczyć to ciężko. Ja tylko zwrócę uwagę na najważniejsze rzeczy. Ta noga, która idzie za plecy, poślad się musi napiąć. On ma inicjować ruch. Ten ruch nie może być inicjowany z odcinka lędźwiowego, tylko właśnie z poślada. Polecam, był na kanale taki odcinek o niedziałających pośladkach i był tam taki test, gdzie podnosiliśmy nogę do góry i sprawdzaliśmy, co się pierwsza napina. Pamiętajcie, to musi być poślad, bo jeśli nie, to jest słabo. Musicie przerobić ten materiał. W każdym razie to ćwiczenie również ma mobilizować stawy biodrowe, szczególnie zginacze bioder do pracy, a równocześnie rozciągamy klatkę piersiową i obręcz barkową, więc no super fajnie, super fajnie. Minuta minęła, dziesięć sekund przerwy i zaraz jedziemy dalej. Ok, kolejne ćwiczenie zaczynamy z leżenia na plecach i to ćwiczenie znacie świetnie. Wykonujemy wypchnięcie bioder. Znowu angażujemy pośladek po to, aby rozciągnąć mięśnie zginaczy bioder, czyli wzmacniamy poślady, wzmacniamy grupę kulszową goleniową, która również była mobilizowana w tym zestawie i no świetnie, świetnie, świetnie. Dla osób siedzących bardzo świetnie, warto wykonywać. No to ćwiczenie również wykon- wykonujemy bardzo często w programach treningowych, czy to we wszechstronnym ciele, czy to w mobilnym ciele, przy czym no tam jest to bardziej poukładane w jakąś taką spójną strukturę, która ma nas doprowadzić z punktu A do punktu B, a nasze rozruszniki to tak naprawdę tylko taki fajny start, żeby dobrze zacząć dzień. A coś więcej, coś bardziej sprecyzowanego, coś bardziej konkretnego, co ma dać wymierne rezultaty, no to jest tam w tym programie treningowym. Mniejsza o to, to ćwiczenie znacie, mam nadzieję, że wykonujecie je teraz cały czas bardzo uważnie i z pełną świadomością. Mamy dziesięć sekund przerwy i mamy jeszcze jedno ostatnie ćwiczenie. To ćwiczenie, które teraz będzie, również znacie. Zaczynamy z dłońmi e, splecionymi na głowie i wykonujemy powolne zwijanie kręgosłupa, kręg po kręgu, tak żeby łokcie doszły do kolan, a wręcz nawet czoło do kolan i wtedy uginamy nogi, zwijamy plecy całkowicie i wykonujemy powrót z lekkim przeprostem do tyłu, zachowując oczywiście e, no, wszystkie standardy, e, żeby sobie nie zrobić krzywdy. To ćwiczenie znacie pod warunkiem, że wykonujecie już nasze zestawy regularnie. Dziś jest odcinek numer trzynaście. Mam nadzieję, że jesteście z nami od początku, a jeśli nie, to przecież można nadrobić, można sobie odpalić i robić wszystko od nowa. No i mam nadzieję też, że jeśli już tutaj jesteście i wykonujecie te zestawy regularnie, to zapraszacie też swoich znajomych. Bo tak mam wrażenie, że coraz mniej osób ogląda te rozruszniki, a z drugiej strony bardzo dużo osób pisze, że to jest genialna sprawa, więc cieszę się. Dobrze, moi drodzy, koniec. Dziękuję wam bardzo. Zrobione. Widzimy się już jutro. Życzę wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia. Cześć! Jeśli podobał Ci się ten materiał, to koniecznie kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, bo dzięki temu wszystkie kolejne materiały będą Ci się na bieżąco wyświetlać. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zaprosisz do naszej porannej gimnastyki swoich znajomych, żeby też się z nami rozruszali. A dodatkowo taka ciekawa informacja, jeśli chcesz wiedzieć, jak być w formie, jak trenować i nie zwariować, to zapraszam do tego, żeby wejść na stronę człowieku rusz się kropka p l i tam zostawić swój adres mail, bo dzięki temu wszystkie takie przydatne informacje trafią prosto na Twoją skrzynkę. Obiecuję, że będzie to zero spamu, same konkrety. A tymczasem widzimy się jutro w kolejnej porannej gimnastyce o szóstej rano. Do zobaczenia, cześć!